Często słyszałem, że takie sosny właśnie na nodze to są bezobsługowe, że nic nie trzeba z nimi kompletnie robić, że po prostu sobie rosną i są. No moim zdaniem trochę kłamstwo. Nie trzeba ich ciąć, żeby były ładne i miały taki okrągły kształt. Oczywiście nie będzie to równa kulka, ale zobaczcie, co tu się w środku dzieje. Więc nie dajcie się oszukać, że z jakąkolwiek rośliną, a tym bardziej sosną, nie trzeba nic robić. Nie ma takich roślin. Ewentualnie są, ale są one z plastiku i z nimi nic nie trzeba robić. Natomiast takie sosny, one wymagają czyszczenia. I niestety, jeśli nie będziemy tego robili co roku, to czeka nas coś takiego, czyli kilka kilogramów suchych igieł. A im sosna większa, im sosna starsza, tym będzie tego po prostu więcej. Dlatego takie coś, moi drodzy, czyścimy. Oczywiście musimy być też w miarę ostrożni, żeby nie połamać gałązek. Są to rośliny w miarę delikatne. Jeśli chcemy poświęcić troszeczkę więcej czasu, możemy też poobcinać suche, martwe gałązki ze środka. Ale takie czyszczenie z suchych igieł raz w roku to jest naprawdę konieczność. A taka roślina na pewno Wam się odwdzięczy. Sosenka prawie cała czysta. Wiadomo, że to nie musi być takie sto procent, ale w większości jest już fajnie wyczyszczona i z jednej rośliny naprawdę pełno suchych igieł. Porobiły nam się luki, prześwity, ale sosna oczywiście będzie sobie dalej rosła. Będą nam się te luki zasłaniać. No i teraz tak to powinno wyglądać, moi Państwo. Czyścimy, nie używamy karchera. Dmuchawa raczej też sobie z tym nie poradzi, więc trzeba założyć rękawiczki i wziąć się do roboty.